Na pewno znajdzie się...
Nie, że trzymaj się poleceń.
Aha, trzeba go uprosić, pamiętam, poczytałem.
Potrafię sprostać każdemu.
O, aż tak ci zależy na wpadce, ale uprzedzam cię.
Jestem gotów.
Jestem gotów.
To, co ci za chwilę powiem.
Jasne.
Pewien człowiek z nowego obozu sprawia nam problemy. Nazywa się Mordrak i oczywiście to samo można powiedzieć o wielu szkodnikach z nowego obozu, ale Mordrak ma czelność zjawiać się w naszym obozie i odsprzedawać nasze rzeczy naszym chłopcom.
Morgrak. Naszym. Naszym chłopcom. Lol.
A to już za wiele.
Dlaczego?
Dlaczego? Widzę, że masz problemu z magami. Dlaczego magowie No to.
Dlaczego magowie...
Bo służy im za podej.
Dobra, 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 mnie to nie obchodzi. Gdzie znajdę Mordraka?
Gdzie znajdę mord...
Kręci się przy południowej bramie po przeciwnej stronie zamku, tuż za wejściem.
Południe. Okej.
Chcę mieć pewność, że już nigdy...
Aha.
Widzę.
Tak, faceta...
Zajmę się tym.
Zajmę się.
Dobra. Przynajmniej musimy mu płacić tych 1000 rudek żelaza. O, prawie wskoczyłem na to. Ktoś, pamiętam, że mówił mi coś o tym. Czekajcie, może z tego wskoczymy. Jak się da. Nie, nie da się. Co tam, grabo? Dobra. Mam nadzieję, że was nie irytuje moje wymawianie litery R, R, L. Ale już zostało chyba 2-3 dni do nowego roku szkolnego. Wtedy filmy będą się ujawniać pewnie rzadziej. Ale postaram się, żeby przynajmniej jeden film na dzień był. Oczywiście będę musiał mieć czas na odrobienie lekcji, itp. itd. Co tam za zamieszanie jest? Przepraszam za tego Skype'a. O Jezu, mogę go wyłączyć. Kopacz. Gdzie jest Mordrak? Mordrak. La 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 la. Gdzie ty uciekłeś mi? Musimy go wyprowadzić z tego. O, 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 o. Tak, to ty.
Naprawdę.
A jeśli każdy kurier...
Chciałbym... Masz Są w tym obozie osoby.
Czyżby? Tak? To powiedz im...
Skąd pewność?
Bo myślę, że jesteś na to zbyt mądry. Nowy obóz pod...
A gdybym...
Jeśli myślisz o tym poważnie, możemy wyruszyć od razu. Ale gdybyś chciał wyrzucić mnie z obozu siłą...
Spróbujmy. Opowiedz mi o nowym obozie, chodźmy do nowego obozu.
Chodźmy.
Dobra!
Po prostu idziemy...
Hej! Nowa twarz!
No, okej.
Zaprowadź mnie dalej. Po prostu, jeżeli chyba z tego co czytałem poradniku, tak, czytałem poradnik, że nie miętoli się tak samo jak z poprzednimi zadaniami takimi, to wyczytałem z tego, że po prostu on nas zaprowadzi do nowego obozu i on tam będzie stacjonował przez parę dni, później możemy wrócić do Thorusa i mu powiedzieć to, że tam został. <clears throat> Okej. Aha, bo tam to był obóz sekty. To są cztery obozy. Obóz sekty, stary obóz, nowy obóz i klan śniącego. Chyba że klan śniącego nie liczy się jako obóz. O! Proszę bardzo, to dla ciebie zadanie. Zabij te cztery ścierwojady, jesteś hardcorem. Wierzę w ciebie. Strzelaj! Dobrze. Dobrze. Dobrze, jesteś kozak. Mordrak, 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 mordrak. Zabij je. Zabij. Zabij śmieci. Zabij śmieci. O, dobrze, mordrak. Zaraz do ciebie dociągnę. Tylko zabiorę, wiecie. Wiesz, moje ścierwojadowe piękne flaki. Chodź, idziemy dalej. Lubię wciągać flaki ścierwojada nosem, a będzie mu wychodzi to przez ucho. Na, na, na. Kolejne ścierwojady, zabiję. Kill them. Nie, kill him. Kill him all. A ja ten sobie pozbieram grzybki. Pięknie, Mordrak. Jesteś koksem, wiedziałeś? Ktoś ci to powiedział, że jesteś koksem? Oj, nie chciałem tego zrobić. Włóż to będzie, o. Dobra, idziemy. Mordrak. Komu wieje z paszczy jak Mordrak. Lubisz się migać jak Mordrak. Mordrak wokoło. O, orkowe ziele. Okej. Idziemy. Gdzie ty mnie prowadzisz, Mordrak? Muszę zapamiętać drogę, bo pewnie znowu się zgubię i będzie dupa. La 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 la. Zabij go. Aaaa! Na mnie się rzucił! Nie! Dobrze. Mordrak. Tylko się ciekawię, dlaczego Gothic zawsze ma tak mało FPS-ów. To jest ten nowy obóz? Nie, to są gobliny. Przytul go, Mordrak. Bum. Przytul go. Czy to jest dom? To jest dom Kawalorna, chyba, z tego co pamiętam. Bo let's play oglądałem. Czekaj, Mordrak. Zapisz sobie grę. Porozmawiam sobie z Kawalornem. Może coś tam ciekawego nam powie. Ty mam nadzieję, że nie uciekniesz nam. Cześć, Kawalorn. Co tam słychać? Co tam żresz niewidzialnego?
Tutaj.
Aha. CZYTASZ, nauczysz tam czegoś. Skradania się i łuku. A Bezi umie skakać, wiesz? Skacz, Bezi, skacz. Mordrak, idziesz. Wyglądasz jak bandyta. Przytul tego ścierwojada. Przytul go. Cium, cium. Przyciumcie go. Przytul go. Widzę, że kawalor go chce ściągnąć. Na hita. Lecz tylko Bezi tu może wkroczyć. Pięknie, Bezi. Bezi koksu. Bezimienny. Bezimienny Bezi. Bezimienny. Mam na imię. Jestem Bezi. Bezimienny Bezi. Dum dum dum. Ścierwojad. La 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 ścierwojad. Jakaś jaskinia? Jaskinia, muszę zapamiętać. Ech, muszę sobie jakąś mapę kupić. Widziałem chyba u Dextera mapę była. Ach, nie ma tego tutaj poznawać ludzi, a później w Gothicu dwójce ich zabijać. Ale nie będę spoilerował, żeby wam nie psuć pięknej zabawy. O, już biegnie. Ktoś tam strzela. Jakiś snajper. Jakiś snajper. Snajpa. Cześć. Kim jesteś? Czekaj. Zapoznam się z tym typem. Ty jesteś Adrian. Nie znam cię. Ale przypominasz mi kogoś. No, dowali się. Obryłka rudy, dy. Dobra, później z tobą pogadam, będę wracał. Kubek. Kubek, kubek. Idziemy, Mordrak. Jezu, chyba się zaraz zgubię. Już nie wrócę do starego obozu. Nie zostanę cieniem. Ale wielka cena tego jest. Myślałem, że ten nowy obóz będzie bliżej. Ale przynajmniej poczyścimy sobie z Mordragiem. Przy okazji. Troszeczkę Górniczej Doliny, jak to nazywają. Jagódki. Widzę tutaj. Wow! Mordrak. Wymiatasz. Mordrik. You have so dick, Mordrik. Poznaję ten? O, skrzynka jakaś. Aha, to później otworzymy. No, idziesz, Mordrak. A, tutaj. Husiam. Sekunda. Czyżby to nie było to, o czym myślę? Czy my kółka nie robimy? Nie, nie robimy kółka. Co tam jest? Bezi. Jesteś szalony. Jesteś szalony. Ach, teraz się podrapać po plecach. O, tak. O, tu jest nowy obóz.
No to jest. Za tą bramą rozciąga się nowy...
Łe.
To twoja przepustka do Laresa. Wiesz co?
O!
Pozastanowię. Jakbyś...
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Mam jakieś zadanie, to przy okazji wykonamy je u Laresa. Dobra, wracamy się. Trochę pójdziemy do... Znaczy Lestera. Nie Laresa, bo coś tu gra. Pomylili się. Zmieńmy sobie, bo chyba dostaliśmy z tego, co się mi wydaje.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
O pieścień. Bonus do zręczności 5, dziękujemy. Thank you, man. Thank you, man. Wow. Musimy znaleźć kogoś, kto tu coś sprzedaje. Od niego kupimy mapę i jakoś do starego obozu dojdziemy. Jest godzina 20:38, kiedy nagrywam dnia któregoś tam, któregoś. Jest na pewno sobota, ostatnia... Pok. Co tam pok?
Cześć.
Miło Święta.
Pewnie jest... W takim...
Co nieco. Pewnie dla.
Dobra. Nie będziemy z tobą tam się rozgadywać. My szukamy... Ale fajne pole macie. Łe, bo my straciliśmy trochę życia. Coś tu nie gra. Nie umiesz będzie wskoczyć na takie rzeczy, a na jakieś wysokie półki skalne to umiesz skakać. No ty jesteś dziwny. Lewus.
Hej, w ten sposób od razu poznasz.
Sekunda.